Witam serdecznie w trzecim odcinku poświęconym multimetrom. Dzisiaj zajmę się pomiarem rezystancji. W tym odcinku też będzie, jak sprawdzić na przykład kabel do słuchawek, czy nie jest uszkodzony, czy wtyczki na przykład nie są oderwane od kabli, czy połączenia są dobre. W tym odcinku też pokażę, jak mierzyć diody, jak mierzyć mostki prostownicze za pomocą właśnie tego prostego miernika. I też tylko krótko będzie o pozostałych funkcjach, na przykład na podstawie tego miernika, co można mierzyć, ale to w zasadzie już pewnie nikomu z Was się nie przyda. Zaczynamy od tego najprostszego miernika i jak było przy napięciu, tutaj też występują pewne zakresy, gdzie samemu trzeba ustawić dany zakres. Problem polega na tym, w przeciwieństwie do napięć, że przy napięciach wiedzieliśmy mniej więcej, co tam może nas czekać. Tutaj niestety przy niektórych rezystorach, gdzie nie znamy tych kodów kolorowych lub też ta farba jest starta na rezystorach, to nie wiemy, jakiej rezystancji możemy się spodziewać. No ale za chwilę pokażę, jak to zrobić. Skupię się w tym odcinku tylko w zasadzie na tych dwóch miernikach, dlatego że nie ma nic nadzwyczajnego w tych pozostałych. Te dwa różnią się tylko właśnie, że w tym najtańszym trzeba ustawić sobie zakres samemu, a ten ustawia zakres automatycznie. Pierwsze, od czego zacznę, to w zasadzie nie pomiar rezystancji, a pomiar ciągłości obwodu, czyli tak zwane przejście lub piszczek w mierniku, jak zwał, tak zwał. Może pokażę na tym najtańszym tutaj. Tu jest ta funkcja do mierzenia diod i ten widać taki symbol fal dźwiękowych. No i od tego w zasadzie powinniśmy zacząć test naszego miernika, czyli przełączamy miernik właśnie na ten piszczek i stykamy dwie sondy po to, żeby sprawdzić, czy nie mamy uszkodzonych kabli, czy faktycznie to spada nam aż do zera, czy wszystko, czy miernik działa, czy jest w porządku. No to zawsze musimy od tego zacząć, dlatego że jeżeli kable gdzieś są uszkodzone, no to będziemy mierzyć w ogóle gdzieś rezystancję lub też obwód, a nie uzyskamy żadnego wyniku i po prostu może nas to wprowadzić w błąd. Tutaj na tym mierniku ta funkcja jest razem z rezystancją, tylko że trzeba przełączyć tutaj jedną opcję dalej i też mierzę Stykając te dwa krokodylki. Jak widać, tu nam spada do 0,1. To jest prawdopodobnie rezystancja tych przewodów. Można by to skalibrować, ale to nie jest aż tak ważny, taki dokładny pomiar w moim przypadku, także nie przeszkadza mi to w ogóle. To jest bardzo przydatna funkcja i prawdopodobnie większość z Was będzie używała głównie tej funkcji właśnie z tym sygnałem dźwiękowym, dlatego że dzięki temu można sprawdzić najróżniejsze połączenia, można sprawdzić kable, można sprawdzić powiedzmy masę w lampie w samochodzie i wiele, wiele różnych innych rzeczy. Tu mam taki kabel od słuchawek, będę chciał go teraz zmierzyć, czy on jest nadal dobry, czy gdzieś uległ uszkodzeniu może. Może też zmienię sobie tutaj na krokodylka z jednej strony przynajmniej. W tym celu tutaj, jak każdy pewnie wie, taki mały jack ma trzy przewody. Jeden, drugi i trzeci. Ten najdalej to przeważnie jest masa, a to są lewa i prawa strona. A więc przykładam krokodylka do jednej końcówki, do tego miejsca na samym końcu. No i z drugiej strony, no jak widać, tutaj rezystancja wynosi około 5,6 ohma. To jest dosyć długi kabel, także ta rezystancja pewnie taka tutaj będzie. Im cieńszy przewód, tym rezystancja będzie większa. Dlatego do większych prądów stosuje się grube kable, żeby rezystancja była jak najmniejsza. No i wiadomo, że ten kabel wtedy nie będzie się grzał i będzie mógł przepuścić większe prądy. Sprawdzę teraz tą masę na samym końcu. Łapię tutaj kabel na samym końcu i znowu tutaj na samym końcu. I też widać, ta rezystancja jest tutaj podobna, także wszystko gra, kabel jest cały. Tym samym można zmierzyć najróżniejsze kable. Tu mam jakiś inny taki czterożyłowy kabel. No i tak samo, tym samym sposobem można sobie zmierzyć jeden koniec, przykładając jedną sondę do jednego końca, drugą do drugiego. Oczywiście tutaj trzeba znaleźć ten sam kolor. No i widać, tutaj rezystancja jest bardzo mała, około 0,4 ohma. Także można sobie każdą z tych żył sprawdzić, czy kabel gdzieś nie jest uszkodzony. No ale co jeżeli mamy taki kabel gdzieś wmurowany w ścianach, powiedzmy ten kabel mógłby służyć do alarmu, czy też do kamer, czy do czegokolwiek. Mamy taki kabel już wmurowany w ścianach, nie da rady w ogóle, żeby przyłożyć jedną sondę do jednego końca, a drugą do drugiego. Można bardzo łatwym sposobem to oczywiście dwie żyły, powiedzmy białą, niebieską, złączyć razem na jednym końcu.
A na drugim końcu też biały i niebieski przyłożyć dwie sondy. Oczywiście ta rezystancja będzie dwa razy większa, no ale można też upewnić się, że ten kabel jest dobry. I tak z jednego końca można zmierzyć cały kabel. W samochodzie również można zmierzyć sobie, czy mamy masę w lampie. Powiedzmy, przykładając jedną probówkę gdzieś do masy samochodu, czyli do karoserii samochodu, a drugą do masy żarówki, też powinniśmy uzyskać przejście i na tej podstawie wiemy, że masa dobra. No i jeszcze jeden taki praktyczny pomiar, powiedzmy jakiegoś przełącznika. Wezmę to jakiś najprostszy na początek. Tutaj mamy włącznik, po prostu taki włącz-wyłącz, tylko dwa wyjścia, także no wiemy, jak to będzie działać, ale można sobie go sprawdzić tutaj, przestawiając też miernik na ten sygnał dźwiękowy. Ja tu założyłem takie krokodylki, żeby łatwiej mi było złapać. No i jest przejście, nie ma przejścia. Tak można łatwo zmierzyć, czy przełącznik jest sprawny. No to jest oczywiste w takim przełączniku, gdzie tylko ma dwa wyjścia, ale na przykład w takim włączniku, no to już nie będzie takie proste. Tutaj są numery i po tych numerach, jeżeli ktoś się orientuje, to może faktycznie dojść do tego, jak to jest w środku podłączone, ale nie ma żadnego schematu. No i też takim miernikiem nie tyle co sprawdzić taki włącznik, co w zasadzie rozszyfrować jego połączenia. Bardzo szybko można. No powiedzmy, złapmy sobie tutaj w dwie nóżki. Nic. Aha, i wtedy mamy tu przejście w jedną stronę. Jeżeli złapiemy to, to mamy w drugą. Jest to, także można sobie oznaczyć poszczególne końcówki, jak to podłączyć, no i żeby to wszystko działało tak, jak chcemy. Następna funkcja to jest funkcja pomiaru diody. Tutaj mamy jakąś diodę taką małą, prostowniczą. I tak samo możemy przyłożyć jedną z sond do jednego końca, drugą do drugiego. I teraz, jeżeli przyłożymy w kierunku zaporowym, czyli najprościej mówiąc tę czerwoną probówkę do strony z paskiem, to nie powinniśmy uzyskać żadnego odczytu. Jeżeli przyłożymy te probówki odwrotnie, Tu ucieka. Przykładając tutaj mamy jakiś odczyt. W tym momencie powiedzmy to jest 0,57 właśnie czego? Volta. To nie jest już rezystancja, to nie jest opór, tylko to jest spadek napięcia na diodzie. W tym momencie mierzone jest właśnie napięcie, jakie ta dioda pobiera. Tutaj mam taki mostek prostowniczy, wyjęty ze spawarki. Taki mostek prostowniczy, jak mierzyć, to właśnie pokazywałem na filmiku o spawarkach. Także jak ktoś nie oglądał, to zapraszam. Tu link znajduje się w prawym górnym rogu. Tutaj szybko tylko zademonstruję, jak można zmierzyć. Raz, dwa, trzy i cztery diody. W tym momencie zmierzyłem wszystkie cztery diody i mogę uznać, że ten mostek prostowniczy jest dobry. Mam tu kilka elementów, kilka rezystorów i dwie jakieś cewki, tak na początek. No i jakie tu mam rezystory? Powiedzmy, że nie znamy się na kolorach, nie potrafimy odczytać rezystancji z kodu kolorowego. Tak więc zaczynamy od skali na największą rezystancję, czyli 2000 kiloomów, to jest 2 megaomy. No i przykładamy do dwóch nóżek, jedną sondę do jednej, drugą do drugiej. I teraz ważne, nie można mierzyć rezystorów w ten sposób dotykając palcami, dlatego że ten wynik będzie bardzo odbiegał od rzeczywistości, dlatego że jak przytknę tutaj dwa palce, no to jak widać pokazuje się tutaj jakaś rezystancja, dlatego że nasze ciało ma jakąś rezystancję. Także upewniajmy się, że nigdy nie dotykamy żadnych z końców sond. I tu wychodzi 0,09 czego? Teraz właśnie musimy odczytać z tej skali, jaka to jest rezystancja. Mieliśmy tutaj w kiloomach, czyli 0, może jeszcze raz, czyli 0,09, czyli wychodzi na to, że mamy około 9 kiloomów. No to możemy sobie zmniejszyć tą rezystancję na 200 kiloomów i teraz będzie ten wynik dokładniejszy. No i teraz widać, że jest 9,9 kilooma, a jeszcze jeżeli zmniejszymy sobie na 20 kiloomów, no to uzyskamy ten wynik bardzo dokładny. I teraz mamy dwa miejsca po przecinku, 9,98 kilooma. I znowu musimy odczytać tutaj wartość kilo, czyli razy 1000, czyli to jest 9980 ohmów.
No to mamy jeden rezystor. Teraz drugi, też nie wiem, jaka to jest wartość. Przykładam powiedzmy na tej wartości 20 kiloohmów i tu widzę, że jest po jakimś miejscu po przecinku, czyli zmniejszam na następny zakres, żeby uzyskać ten wynik dokładniejszy i tu wychodzi, że jest 331, tu już bez żadnego przedrostka, tu są same ohmy, czyli 330 ohmów i ten zakres już 200 ohmów będzie za mały, żeby zmierzyć ten rezystor. I tu się pokaże przekroczona wartość tego zakresu. Czyli trzeba z powrotem przełączyć na te 2000 ohmów i teraz mamy odczyt 332 ohmy. No i analogicznie następny, też nie wiem, jaka tu jest rezystancja, pokazuje się 1000. 1000 ohmów. Jeżeli przełączymy na kiloomy, 20 kiloomów, no to będzie prawie 1. 1 kiloohm to jest 1000 ohmów. Wszystko się zgadza. No a co z tym rezystorem następnym? 0? Czyli co? Czyli ten rezystor jest uszkodzony i ma przebicie? No to zmniejszymy dalej wartość, ten zakres. Nadal 0. Jeszcze zmniejszymy zakres do 200 ohmów. I tutaj się pokazuje już jakaś wartość 0,0,5. Zmierzmy to może tym drugim miernikiem. Zobaczymy, czy on będzie dokładniejszy. Tutaj przełączam sobie na ohmy. No i mierzę ten sam rezystor. I tu pokazuje mi wartość 0,4 ohma. Ten rezystor, co wynika tutaj z tego kodu kolorowego, ma wartość 0,33 ohma. Nawet ten miernik nie jest w stanie zmierzyć tak dokładnie tej rezystancji, bo trzeba by tutaj dużo, dużo dokładniejszy miernik. Ale jak widać, takie rezystory tutaj też mają zastosowanie. I tutaj, jak widzieliśmy, nie musimy zmieniać tego zakresu. I tak jak przyłożę tutaj na przykład inny rezystor i w tym miejscu musimy odczytać tą wartość za cyframi, czyli tą literę, jak i przedrostek przed ohmami, i to jest kiloomy. Tak jak w tym mierniku musieliśmy odczytać przedrostek tutaj przed tym ohmem na tej tarczy, tak tutaj na tarczy w zasadzie nie musimy odczytywać nic, bo mamy tutaj tylko ustawione na pomiar rezystancji, ale ten przedrostek musimy odczytać z ekranu, jaka faktycznie tutaj jest rezystancja. I przełożę może do następnego.
I znowu 1 kilo ohm, czyli 1000 ohmów. Tutaj, jak widać, jest 332, czyli troszeczkę nam się różni od tamtego miernika i bez żadnego przedrostka, czyli ohmy, same ohmy. Ok, to rezystory. Tutaj mam jakieś cewki, które można zmierzyć w ten sposób, czy są na przykład spalone, czy też nie. Tutaj mam taką cewkę, która ma 6 nóżek. To są w zasadzie trzy cewki razem ze sobą zawinięte. Czyli w zasadzie to mógłby być transformator. Jak można to zmierzyć? Zacznę od tej małej. Przykładam jedną probówkę do jednej nóżki, drugą do drugiej. I tutaj widać bardzo małą rezystancję, około 0,1, tam co chwilę się pokazuje 0,2 ohma. To znaczy, że taka cewka nie jest spalona. Mierząc teraz tą drugą cewkę, też przykładam w ten sam sposób. Tutaj widać, że jest przejście, drugie uzwojenie jest przejście, jest bardzo mała rezystancja, ale teraz na przykład sprawdzając jedno uzwojenie z drugim, gdzie nie powinno być żadnego przejścia, nie powinno, ta rezystancja powinna być bardzo duża. Tutaj widać, że ta rezystancja jest zaledwie 3,8 ohma, czyli to może sugerować, że tutaj gdzieś pomiędzy tymi uzwojeniami jest przebicie. Jeżeli na przykład zmierzę pozostałe dwa uzwojenia, tutaj widać, że nie ma żadnego przejścia, nie ma żadnej rezystancji, a raczej rezystancja wynosi nieskończoność. Tu zademonstruję jeszcze, jak zmierzyć, powiedzmy, transformator, czy jest spalony, czy też nie. Przykładam do jednego z uzwojeń. Tutaj jest rezystancja około 1,7 ohma. No i teraz do drugiego z uzwojeń. Tu jest dużo, dużo większa rezystancja, tu jest 120 ohmów. Czyli na tej podstawie można sobie obliczyć przełożenie tego transformatora. No ale to nie będziemy się tym zajmować. Ale tu obydwa uzwojenia są dobre. No i co jeszcze można zrobić? Można przyłożyć jedną probówkę do jednego uzwojenia, a drugą gdzieś do drugiego. No i tutaj nie powinno się oczywiście pokazać nic, dlatego że zrobiłoby to nam zwarcie. Także można uznać w ten łatwy sposób, że ten transformator jest też dobry. Pokażę teraz inne funkcje tego miernika akurat. Szybko zademonstruję tylko, jak to działa. Tutaj jest NCV, funkcja, która pozwala mierzyć z odległości napięcie. Oto widać, że już mi zaczęło to pikać, dlatego że gdzieś w pobliżu znajduje się napięcie. Jest to dosyć dokładne tutaj. Mierzy to tutaj na końcu tych szczypiec. Także jak gdzieś zbliżę tylko do napięcia, tak od razu zaczyna to pikać. Dobra funkcja do na przykład znajdowania w ścianach gdzieś przewodów, ale nie jest zbyt to precyzyjne, także trzeba na to uważać. Tutaj są jeszcze częstotliwości. Można zmierzyć sobie częstotliwość różnych urządzeń. No, tu już się pokazuje z daleka, bo też to właśnie działa na zasadzie tutaj za złapania przewodu w środek. Pokazuje mi 50 Hz, dlatego że dziś mi tutaj wychwytuje 50 Hz z tych gniazdek. Tutaj też te funkcje diody i tego piszczka. Tutaj dodatkowo jeszcze jest funkcja pomiaru kondensatorów elektrolitycznych, pojemności kondensatorów elektrolitycznych. Czy to się przydać może, czy nie? Pewnie nie dla wszystkich, ale do mierzenia kondensatorów elektrolitycznych potrzebne są inne mierniki. Tutaj tylko pojemność można zmierzyć, ale czy taki kondensator jest dobry, czy nie, to potrzeba takiego miernika tak zwanego ESR. No i tutaj już pozostałe to, co było objaśniane, także ten miernik więcej nic nie ma. Niektóre mierniki z tego typu mają tutaj takie sloty do wkładania na przykład kondensatorów. Przy pomocy tego miernika musimy użyć tutaj tych probówek, tych kabli, żeby zmierzyć pojemność kondensatorów. W takich miernikach nieraz właśnie te sloty są tutaj lub u góry, gdzie wtyka się po prostu w te sloty kondensator i mierzy on pojemność. A i też często, gęsto można spotkać takie mierniki do mierzenia wzmocnienia tranzystorów bipolarnych, także też można właśnie tylko wtykając taki tranzystor sprawdzić jego wzmocnienie. Oczywiście im więcej mierników, im droższe mierniki, tym mają więcej funkcji. Ten na przykład ma tutaj odczyt maksymalnej wartości minimalnej, skoków na przykład napięcia czy też prądu. Potrafi odczytać też ten inrush current, czyli właśnie ten skok przy włączaniu jakiegoś urządzenia. Także no, funkcji naprawdę te mierniki potrafią mieć wiele. Jednak, tak jak mówiłem na początku, w zwykłym garażu czy warsztacie będziemy używać na pewno tych najprostszych, dlatego starałem się wytłumaczyć jak mogłem, jak takie najprostsze funkcje działają. To wszystko w tej serii. Jeżeli macie jakieś problemy z pomiarami różnych urządzeń czy też komponentów, dajcie znać w komentarzach. Może postaram się nakręcić jakiś filmik z rozwiązaniem problemu. Zapraszam do oglądania następnych filmików. Pozdrawiam, cześć.